Witajcie wszyscy mieszkańcy Chicago i okolic, Nebraski, Alaski i, i Polaski was wita.
I Polaski. <laughs>
To, bo kabaret pod Wyrwigroszem już niedługo w wielkim tournée po Chicago. Bo najbardziej zapraszamy też wszystkich na piętnastego lutego do Copernicusa Centera. Mówię teraz do miliona Polaków przebywających w Chicago. Copernicus Center, piętnastego luty.
Kabaret pod Wyrwigroszem zaprasza Was na swoje show. Must go on! You! Zagramy dla Was to, co mamy najlepszego. Ja na przykład będę w sukience, ale szczegółów więcej nie, nie zdradzę. Nie powiem, że się będę rozbierał, bo to ops. <laughs> No, ale zapraszam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie.
I want to break free from your sense of your satisfied. I don't need you. I got to break free.
Uh, so I, I, I'm, uh, I'm damn, I'm good.
Oh, wow.
Well, yeah.
Yeah.